Pan wójt, proszę.
Bardzo chętnie odpowiem. Osobiście poleciłem panu komendantowi, aby temat śmieci i generalnie szeroko rozumianego porządku potraktować priorytetowo i bezwzględnie, to znaczy tak jak generalnie rzecz biorąc Straż Gminna nie jest od tego, aby tylko i wyłącznie wystawiać mandaty, ale przede wszystkim pomagać i pouczać. Tak w tym przypadku będziemy bezwzględni i w ostatnich 2 miesiącach takich mandatów zostało wystawionych już kilkanaście. Zostali także wezwani właściciele posesji, niektórych posesji, wybranych posesji, gdzie udało nam się do nich dotrzeć, o to, aby je uprzątnąć. W wielu miejscach już te śmieci zniknęły, no ale mam świadomość, że jest także wiele miejsc, gdzie te śmieci dalej zalegają albo pojawiają się nowe. Jeśli chodzi o ten teren, o którym wspomniał tutaj pan radny, no to tutaj też bezpośrednio zwrócę się do komendanta, aby odniósł się do tematu i najlepiej od razu wezwał właściciela tego terenu, tego, aby zrobił tam porządek. No, z tego co mi wiadomo, to jest albo KOWR, albo Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W każdym razie zwrócimy się bezpośrednio do właściciela, bo temat jest rzeczywiście powtarzany co jakiś czas. Mieszkańcy Owińsk swego czasu ten teren posprzątali, no ale z kolei jeszcze inni mieszkańcy cały czas te śmieci tam dorzucają, także no i myślę, że tutaj powinniśmy się zwrócić do właściciela i tym samym to zrobimy. Dziękuję bardzo za tą uwagę. Osobiście porozmawiam o tym z komendantem zaraz po sesji.